Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj Kia Sportage 1.6 GDI. Nowy, świeży zakup, 2020 rok. Przebieg znikomy, auto Salon Polska. Przebieg jest udokumentowany, sprawdzony. Na pewno taki jest, jak jest na liczniku. Dzisiaj w warunkach troszkę polowych robimy to poza warsztatem na potwierdzenie moich słów, żeby nie być gołosłownym. Przebieg aktualny, taki jak to widzicie, 72, 60, przepraszam, 75 282 to jest przebieg oryginalny. Co my tu robimy? Oczywiście poszła obsługa. Olej tu był wymieniany dwa razy, czyli co 30 tysięcy według zaleceń ASO lub 2 lata. I tak właściciel poprzedni tego terminu pilnował, czyli auto ma przejechane tyle, żeście widzieli, i miał tylko dwie wymiany oleju po 2 latach, dwa razy, także tak to wygląda. Zrobiona obsługa, poszedł oczywiście nowy olej według specyfikacji taką jak zaleca Kia FDS 5W30 Ravenol w A5B5. Wszystkie parametry oleju, to co zaleca producent, pokażę Wam później w drugim filmiku. Jeśli chodzi o zalecenia, o terminarz wymiany pewnych płynów, wszystko jest w instrukcji obsługi, ja to Wam wszystko pokażę, jak to powinno wyglądać i jak się powinno o auto dbać według zaleceń książki z instrukcją obsługi. Tam wszystko dokładnie jest napisane, powiedziane, w cudzysłowie, w tabelach przedstawione, tylko praktycznie nikt tego nie czyta. A tu mamy olej ze skrzyni biegów, nowy, stary, tak wygląda. Nie jest on może jakiś bardzo brudny, zobaczcie, tak wygląda, a tak wygląda nowy, także możemy sobie zestawić i tak, i tak. Ale on tutaj nie był wymieniany, tu były wymieniane dwa uszczelniacze, półosi lewa, półoś krótsza ciekła. Na uszczelniaczu poszły dwa nowe, oryginalne uszczelniacze. W związku z tym od razu wymieniamy sobie olej. Co do samego oleju, do zaleceń producenta też pokażę Wam wszystko w instrukcji obsługi, to co przewiduje producent. A teraz skupimy się na samym oleju. Zobaczcie, tu jest ten olej, będzie źle widać, bo ten olej będzie, on jest tutaj czarny i prześwitują opiłki, czyli takie smugi złociste. Także ta skrzynia nie miała wymienionego oleju od nowości. A co do samych interwałów i zaleceń, będziecie mieli oddzielny filmik. To nie będzie widać, ale uwierzcie mi, że tak jest. Smugi są Dlatego ja jestem zwolennikiem wymiany skrzyni biegów 60 tysięcy, tak jak na przykład to w Hondzie jest. I tak jest to zrobione, jest to zakup prywatny. Właściciel auta chce tym autkiem jeździć długo, dlatego pewne czynności serwisowe, obsługowe robimy od razu, tak żeby klient miał spokojną głowę, że zostało wszystko wymienione tak, jak powinno być. Oczywiście będzie wystawiona książka serwisowa z zaleceniami, co trzeba zrobić w kolejnych serwisowych terminach. Także na obecną chwilę pokażę Wam jeszcze tak na szybciutko korek spustu i korek wlewowy, tylko szukam tutaj lampeczki, bo będziemy mieli, o właśnie, muszę się tu położyć niestety. Moje warunki polowe poza warsztatem. Radzimy sobie w taki sposób, a nie inny. Tak wyszło. A zobaczcie. Tu macie korek spustowy. Nie wiem, czy będzie widać. O, jeszcze kapie z niego. I tam powinien być drugi nalewowy. Ale już nie widzę, bo nie mogę się wygiąć. Może będzie widać. Teraz tak na po omacku nakręcam, także tak to wygląda. Oczywiście podkładki nowe, z odpowiednim momentem dokręcone, jedna i druga śruba z takim samym momentem. Także praktycznie tyle. Co do pojemności układu też Wam pokażę wszystko w instrukcji. Co do lepkości zaleceń producenta również, jeśli chodzi o olej przekładniowy, silnikowy. Na obecną chwilę kończę. Zabieram się do skręcania, do napełniania skrzyni biegów.